Bezpieczeństwo żywności to jedno z największych wyzwań współczesnej nauki. Jak zabezpieczyć produkty spożywcze i jednocześnie nie zniszczyć ich smaku i zapachu, a przede wszystkim właściwości? Naukowcy z Centrum Żywności i Żywienia Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie potrafią pozbyć się patogenów z jedzenia przy pomocy światła. Pulsacyjne światło nie zmienia właściwości testowanych tutaj próbek. Można więc działać w ten sposób na przykład na przyprawy, których przecież nie można poddać obróbce termicznej ani potraktować jakąkolwiek cieczą. Światło działa powierzchniowo, nie zmienia tkanki produktu, nie ingeruje w żaden sposób w dezynfekowany materiał. Mięso jest zanieczyszczone mikroorganizmami już na etapie uboju. Zadziałanie światłem na etapie pakowania istotnie ograniczy ten problem. To z kolei wydłuży okres przydatności do spożycia. Światło nie tylko likwiduje rozwój tego, co niepożądane. W tym urządzeniu można też stymulować powstawanie związków bioaktywnych, np. polifenoli. To przyda się przy produkcji soku winogronowego oraz w winnicach. Wszyscy zainteresowani tą technologią mogą sprawdzić jej działanie w małej skali w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego.